Słuchajcie, ja już myślałem, że to nie, takie rzeczy się nie zdarzają, kurwa, naprawdę. Jak Boga kocham. I tu wcale nie chodzi o to, że komuś paliwa zabrakło, ale o to, że ja muszę pracować. <laughs> I trzymać lejek.
Trochę się ulało.
Dominik, nie chlap mnie, kurwa. Ludzie. O Chryste, z baniek. No ale właśnie Dominik dobrze powiedział, że do takiego tutaj, słuchajcie, dojścia, żeby nalać paliwo, to trzeba wejść, kombinować. To wiadomo, to Niemiec projektował z kolendrem na pół. Ale wracając do dziurki, to wam powiem, jakby Polak to zaprojektował, Dominik tak powiedział, no to on projektował, wiecie, żeby dobrze nalać i dobrze spuścić. <laughs> Najważniejsze, że ogarnięty temat. Dajcie znać, kochani, czy wy też macie takie przypadłości w dobie zbiorników na paliwo. Tararararam.